Pluł, spadł z wysokości. dwadzieścia jeden latek nie żyje. Pluł, spadł z ośmiu metrów. dwadzieścia jeden latek nie żyje. Tragiczny finał zawodów w pluciu w Katowicach. W wyniku wypadku zginęła jedna osoba, to dwadzieścia jeden latek. Mężczyzna spadł ze znacznej wysokości. Lekarze przez ponad tydzień walczyli o jego życie. Bezskutecznie. Nie żyje dwadzieścia jeden latek, który w nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego czerwca spadł z platformy pod kopułą ronda imienia Generał Ziętka w Katowicach. Katowice. Pluł, spadł z ośmiu metrów. dwadzieścia jeden latek nie żyje. Z informacji służb wynika, że grupa kolegów, bawiących się w jednym z klubów, postanowiła wyjść na zewnątrz. Następnie, upojeni alkoholem, zdecydowali się wspiąć na wspomnianą platformę, by urządzić zawody w pluciu na odległość. Weszli na podesty, stali przy barierkach. W pewnym momencie jeden z nich, dwadzieścia jeden latek, wychylił się zbyt mocno i spadł z wysokości ośmiu metrów głową w dół, przekazała w rozmowie z serwisem Katowice dwadzieścia cztery kropka info oficer prasowa K M P w Katowicach Agnieszka Żyłka. Jak czytamy, dwadzieścia jeden latek z dużą siłą uderzył głową w betonowe podłoże. W ciężkim stanie został zabrany do szpitala w Ochojcu, gdzie przez tydzień, na oddziale intensywnej opieki medycznej i o jego życie walczyli lekarze. Tragedia w Katowicach. Policja zbada sprawę śmierci dwudziestojednolatka. Niestety obrażenia mężczyzny okazały się zbyt poważne. Mężczyzna zmarł pod koniec zeszłego tygodnia. Jego stan od samego początku był skrajnie ciężki, poinformowała w rozmowie z portalem Jolanta Wołkowicz, rzeczniczka prasowa Górnośląskiego Centrum Medycznego imienia Profesor Leszka Gieca. Pod koniec funkcje życiowe mężczyzny miała podtrzymywać jedynie aparatura medyczna. Teraz sprawą śmierci dwudziestojednolatka zajmie się policja w Katowicach oraz prokuratura. Wstępnie wyklucza się udział osób trzecich. Czynności prowadzone są w kierunku nieszczęśliwego wypadku.